Włocłavia Błękitny Gąbin 3-1 zanosiło się na małą niespodziankę. Błękitni prowadzili po strzale byłego zawodnika Włocławii Bartka Dębickiego, ale w końcówce podopieczni Wiesława Borończyka wygrali to spotkanie. Trenerze, co dzisiaj się stało, że Włocłavia ten początek i praktycznie miała słaby?
Znaczy, uważam, że rozegraliśmy zdecydowanie najsłabsze spotkanie z tego okresu przygotowawczego. Trzeba się zastanowić. Fakt, że może następować jakieś zmęczenie, bo w tej chwili jesteśmy w tym okresie przejściowym. 3 tygodnie miało być do pierwszego mistrzowskiego, teraz wynika, że trzeba będzie troszkę odpuścić, dać zawodnikom troszkę odpocząć, dlatego że <clears throat> najprawdopodobniej rozgrywki się rozpoczną za 2 tygodnie. Ale dobrze, taka, bym powiedział, lekcja pokory. Straciliśmy bramkę, Bartek strzelił fajną, myślę, uważam, że Gąbin prezentował się w przekroju całego niemal meczu, jeżeli chodzi o grę w polu, bardzo dobrze i miał przewagę. Z kolei nasi zawodnicy konsekwentnie grali swoje, co w końcówce dało owoc w postaci 3 bramek.
Spodziewał się pan takiego słabszego meczu, tego zmęczenia drużyny?
Znaczy się zmęczenia tak, ale nie takiego meczu jak tutaj. Ja uważam, że Gąbin zrobił niespodziankę, że naprawdę, zresztą nie tylko Bartek, ale tutaj jeszcze spotkałem swojego zawodnika Skierkowskiego z lat wcześniejszych, który też się bardzo dobrze prezentował. Mnie zaskoczyła gra Gąbina w sensie pozytywnym. Naprawdę bardzo pożyteczny sparring, tym bardziej, że miałem możliwość dzisiaj grać nie z Gąbinem, a propozycję z Notecianki, dlatego że za 2 tygodnie Notecianka gra z Lechem Rypina i dzisiaj grają sparring, chcieli odwołać to, żeby zagrać właśnie z nimi. Bardzo pożyteczny sparring. Lekcja, z której trzeba wyciągać po prostu wnioski.
Widzę, że nie robi pan problemu tego, że runda wiosenna będzie przyspieszona.
Nie, dlatego że jeżeli zespół trenuje w jakimś tam rytmie, tylko teraz jest kwestia, dobrze, że to się stało, że dowiadujemy się o tym już wcześniej, że trzeba po prostu o tydzień jak gdyby odpuścić, żeby zawodnicy złapali większą świeżość, już usytuować 2 ostatnie sparingi pod pierwszy mecz. No i nie można robić. Jeżeli się trenuje, to wiadomo, że czy to będzie tydzień szybciej, czy tydzień później, dla mnie nie ma znaczenia.
Atutem będzie sztuczne boisko, bo już zapadła decyzja w związku, że mecze ligowe będą rozgrywane właśnie tutaj na sztucznym boisku. To atutem będzie dla naszego zespołu? Czy...
Znaczy, czy to będzie atut? Myślę, że dzisiaj to już sztuczne boisko jest dla wszystkich powszednim boiskiem, że już wszyscy grają w okresie przygotowawczym, w szczególności na tym boisku, no, bo są w Toruniu, w Płocku, we Włocławku mecz, także ja myślę, że to jest w pewnym sensie utrudnienie, bo fajnie, bo jest równo, ale jeżeli chodzi o stawy, to niestety duże obciążenie, ale miejmy nadzieję, że jakoś sobie z tym wszystkim poradzimy.
Czekamy na końcowy efekt.
Dzisiaj jest 3 marzec. Czy już kadra, która dzisiaj wystąpiła w dzisiejszym meczu, jest zamknięta? To już jest skompletowany skład na rundę wiosenną?
Znaczy, jeżeli chodzi o zawodników, którzy ze mną przygotowywali się, to już jest zamknięte. Już wiadomo, że tutaj wszyscy zawodnicy, którzy były jakieś wątpliwości, to po rozmowie z panią prezes zostają i to są zawodnicy, którzy już u nas będą i będą reprezentować Włocławię. Natomiast jeszcze liczę na jakąś niespodziankę.
Dziękujemy. Bartek Dębicki dzisiaj zagrał przeciwko swojemu byłemu klubowi. Powiedz, jak podchodziłeś do tego spotkania? To był jakiś szczególny mecz dla ciebie?
Nie no, mecz jak każdy inny. Bardzo fajnie było tutaj wrócić. Spędziłem tutaj 3 lata, miło to wspominam. Fajnie było przyjechać, przypomnieć się, zagrać z dobrym przeciwnikiem. No szkoda, że nie udało się wygrać, ale to jest mecz sparingowy i nie chodzi tutaj o wynik.
Powiedz, co u ciebie, jak teraz wygląda twoja sytuacja, jak gracie, jak...
To u mnie bez większych tam jakichś problemów. Gramy w czwartej lidze mazowieckiej, tam zajmujemy bodajże 6. miejsce. Raczej nie gramy o awans, gramy o spokojne utrzymanie, o pozycję w górnej części tabeli. Także wszystko dobrze.
A jak ocenisz grę Włocławii?
No, pozytywnie, pozytywnie. Tutaj jak trener powiedział, że skoro to był najsłabszy mecz, także oceniam pozytywnie. Widziałem po innych wynikach, że drużyna jest dobrze przygotowana i osiąga dobre rezultaty. Także życzę powodzenia i awansu do trzeciej ligi.